Przy uprawach roślin najważniejsze jest, żebyśmy zabezpieczyli odpowiednio rośliny przed niekorzystnymi warunkami środowiska. Do takich niekorzystnych warunków środowiska należy między innymi przymrozki czy też warunki suszy. Pomóc nam w tym mogą biostymulatory wzrostu, do których między innymi należy improver. Improver jest to biostymulator, w którego skład wchodzą ortonitrofenolany, posiadające pozytywny wpływ na metabolizm komórek roślinnych, między innymi które powoduje syntezę kwasów indolilooctowego, czy również innych hormonów wzrostu, ale również i kwasu salicylowego, który bierze udział w procesach regeneracyjnych tkanki roślinnej. Takim biostymulatorem przede wszystkim stosujemy przed niekorzystnymi warunkami wzrostu, przed suszą, z tego względu, że chcemy zabezpieczyć roślinę przed, przed właśnie tymi warunkami. Jak działa? Przede wszystkim, jeżeli stosujemy przykładowo na roślinach okopowych, czy na roślinach jednoliściennych, ale również i na dwuliściennych taki preparat, stymulujemy w nim rozwój korzeni, korzeni i włośników. A jak wiadomo, im głębszy korzeń, tym więcej i większa ilość wody może zostać przez taką roślinę pobrana z głębszych warstw gleby. To też taka roślina jest lepiej zabezpieczona przed warunkami suszy, ponieważ oczywiście w, w górnych warstwach gleby woda paruje szybciej oraz jest mniejsze, e, mniejsza żyzność takiej gleby. W głębszych warstwach ziemi woda podczas okresu suszy jest dużo dłużej zatrzymywana i roślina, mimo tego, że w górnych warstwach nie ma już dostępu do tej wody, to z dolnych potrafi sobie pobrać i materiały, e, materię odżywczą i również i wodę. E, Preparat stosujemy przede wszystkim na e, wszelkiego rodzaju roślinach, między innymi na dwuliściennych, jak jabłonie, grusze, e, malina czy też e, borówka amerykańska, ale również możemy stosować go e, w, przy uprawach roślin warzywnych, czyli przykładowo kalafior, e, marchew, ogórek, e, pomidor, e, w ilości od zero przecinek pięć do jednego litra na hektar. W zależności od tego, jak bardzo chcemy przestymulować roślinę, nie należy przekraczać dawkowania, ponieważ każdą roślinę, która jest przestymulowana, zaczynamy obserwować efekt negatywny, czyli roślina po prostu przyhamowuje swój wzrost. Lepsze jest dawkowanie częstsze, ale w mniejszej ilości, czyli najlepiej zalecane jest stosowanie zero przecinek pięć litra trzykrotnie w, w okresie wegetacji. Efektem stosowania tego typu preparatu przede wszystkim jest większa odporność na stres, przyspieszenie procesów regeneracyjnych roślin oraz też zwyżka plonowania, co jest po prostu efektem przeciwdziałania negatywnym warunkom stresowym.